Siemaneczko, witam w drugim odcineczku z gry Fortnite. Jako że w pierwszym odcinku poszło nam tak super, to zamiast karnetu bojowego kupiłem sobie też członkostwo za 5 dyszek, więc odzyskałem jakby 950 za kupno karnetu bez tego, bo w członkostwie mamy karnet też. Za V-dolce kupiłem sobie level, żeby szybciej podostawać trochę itemków i teraz sobie troszkę poodbieramy. No niestety zabrakło nam akurat na tego skina, nie będę już marnował V-dolców na to. Okej, a więc będziemy lecieć z takim zestawem, to sobie powybrałem z tego, co tutaj mamy. I możemy sobie zaczynać gierkę. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie lecieć. Może teraz tutaj sobie polecimy. Gdzie to jest tutaj? Ejku. Jakiś detonator, okej. Ale heada mu poleci. A, o nie. O kurde, no nie. Się ucieszyłem, że mi pomagają, a ile już przestali też mi pomagać. Zostaw, zostaw mnie, zostaw. Ja nie mam nic praktycznie. Z takimi itemami nie ma co walczyć na razie. Dobra, to możemy zabrać. I to. A, okej. Taka zabawka. Czy ktoś tu jeszcze... O nie, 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 nie. Podejdziesz? Ja nie podejdę. Co jest? Co? Skąd? Jak tak możecie? Niestety nadal broni nie mam. W ogóle przez całą poprzednią grę nie znalazłem żadnego czołgu, a podobno są. No, nie, nie, nie. No i tyle z naszej gierki. No dobra, jako że była krótka, to lecimy od razu z następną. Nie lubię tego statku. Weźmy, pobawmy się na ziemi. Czy tam tutaj już ktoś jest? To są te czołgi. Mogę wejść w to? Mogę.
Dobra, idę stąd. To nie ma sensu. No i ginę, no nie, no naprawdę. Co ja zrobiłem? Po co mi to było? A może uda się jakoś uciec. A tu już widzę, że ktoś się na mnie czai. Jejku, jak ja to zrobiłem? Proszę, niech nikt tutaj nie przyjdzie. Nie, to chyba było na mega farcie. Dobra, uciekam stąd, za dużo tego wszystkiego. Chociaż w drugą stronę by się przydało iść jak już. Co to jest? Uuu. Fajne. O, to do pełno daje. Nie no, fajne, fajne. Dobra, teraz możemy lecieć. Chociaż trochę amunicji mało. Jezu, znowu jaki fart. Nie wiem, jak mi się to udaje. Czy to tam jeszcze jest? Nie, już znikło. Jeszcze zabiłem. No nie, tylko itemków nie wezmę. Tamci są. Niedobrze. Jezu, jeszcze czołgami jeżdżą. Jezu, apteczka, jak dobrze. Dobra. Dobra, bierzemy apteczkę. Tutaj nic ciekawego chyba nie ma. Oj, oj. O, dwóch strażników zabiłem. Chyba dobrze. <laughs> Nie jestem pewny. Dobra, lecimy, lecimy. Tu już chyba nikogo nie będzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Może nam się uda trochę pozbierać itemków. W spokoju. Niebieskie to chyba lepsze.
Jejku, jak ja to robię. Sam w siebie nie wierzę. Opony terenowe. Okej. Dobra, zbieramy rzeczy. Przecież to tu, to tutaj. No i dobra, lecimy. Coś wziąłem? Amunicja, dobra, nieważne. Dobra, i ten mnie zabije. Nie, nie wierzę sam w siebie, co robię. W tej gierce. Jest dobrze. By można było sobie skojarzyć. Może można. Ale nie będę teraz testował. Uuu. 175. Po to jest złoto. No dobra. No ale nie mam tyle, to nic nie zrobię. O, super. Na początku nie było... No jejku, znowu. Już chciałem... Tutaj gdzieś? Kurde, nigdy nie wiem, skąd strzelają. Tego jeszcze muszę zacząć ogarniać bardziej. O, dobra. A, amoniam. Dobrze. Zrobione to. Tak ładnie. Złota 7. Mało tego złota. Nie wiem, czy jak ktoś zginie, to wypada wszystko, co ma, czy tylko kilka? Chyba tylko kilka. O nie, idzie to. Dobra. Dobra. Skupienie. Chyba troszeczkę dosłownie brakło. Dobra, lecimy od razu po niego. Chicken. No nie, no już pewnie się uleczył. O! O, no, uleczył się. Ja zabiłem? Chyba nie ja zabiłem. Ktoś tu jeszcze jest. O! Wow!
No i tyle z tego było. Ale w sumie ta gierka nie była taka zła, tutaj kilka killi zdobyliśmy. Ale to w tym odcineczku będzie na wszystko. Dzięki za oglądanie. Chociaż jeszcze zobaczymy tutaj, co udało się zdobyć po tych dwóch grach. Zrobimy sobie powrót do lobby, podsumowanko małe. Da, poziom 5 gwiazdek, fajnie. Tylko czy to jest tylko jeden poziom? Tak, tylko chyba jeden poziom. I nadal, jak tutaj wejść? Niestety nadal nie możemy sobie kupić tego skina. No trudno. W następnym odcinku raczej już dobijemy ten poziom. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcineczku. Siemanko.